Będziemy mieli przyjemność zobaczyć zwycięzcę próby na czworoboku wśród koni czteroletnich z najwyższym wynikiem w całych zawodach. Będzie to ogier hanowerski Ebano, którego zaprezentuje pan Mateusz Cichoń z klubu jeździeckiego Lider Radzionków. Ebano własność M M Brothers spółka z o o.
Hanowerski ogier Ebano znajduje się w stawce ogierów Cichoń Stallions, jest nadal czynnym reproduktorem. To był jego pierwszy, drugi sezon. Jest to urodziwy w nowoczesnym typie, w długich liniach ogier, a jego chody możecie Państwo ocenić sami teraz. Podczas kwalifikacji do hodowli w marcu dwudziestego drugiego roku zwyciężył w grupie ogierów ujeżdżeniowych. Podczas finału próby dzielności, gdzie również zwyciężył, uzyskał między innymi osiem dziewięć za kłus, dziewięć i pół za przydatność do dyscypliny. Jego ojciec to premiowany ogier Escamillo, wicemistrz świata młodych koni w kategorii koni sześcioletnich w Verden. Jest to ojciec wielu urodziwych i obdarzonych imponującymi chodami koni, w tym ogierów, które są rozchwytywane zaraz po zdobyciu licencji. Ogier Energy został sprzedany za siedemset tysięcy euro, a w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku łącznie synowie ogiera Esca-, o, synowie ogiera Escamillo zostali sprzedani za blisko półtora miliona euro. Klacz Farida jest córką hanowerskiego ogiera Harmony Fiorano, który z powodzeniem startuje na poziomie konkursów Grand Prix. Wielokrotnie plasował się w pierwszej czwórce w konkursach Grand Prix w Ahlborn, Addington, Hamburg, Wellington, Herning czy Flinge. Jest ojcem wielu koni, które do-, dorównują mu klasą. Fano zajął drugie miejsce w Grand Prix Special podczas czterogwiazdkowych międzynarodowych zawodów w Ludwig-, w Ludwigsburgu. Natomiast w wałach Focus, startując również na najwyższym poziomie na zawodach rangi pięciu gwiazdek, wielokrotnie plasował się w pierwszej piątce.
Dziękujemy bardzo za zaprezentowanie Ebano. Za chwilę komentarz komisji sędziowskiej. Następnie przygotowujemy się do ceremonii dekoracji.
So, Ebano, you left, uh, your horse was like a dessert in the end of the class for us. <laughs> We really enjoyed seeing him, and we think it's a really workable horse with workable elastic paces. So the trot was with lovely energy, elastic, and we loved the hind, hind leg Very, very nice, ex um, not extensions, sorry, lengthenings. Uh, but we today felt you were a little careful, especially in the beginning in the trot work, but we really like the trot, and we really thi-, we can see this as passage in the Grand Prix ring because of the, because of the elasticity, the strength behind. So eight point eight for the trot today. The walk, it was ground covering and with a lovely forward energy, but the contact could have been, uh, more steady and more stretching into the bit, onto the bit. eight point zero for the walk today. The canter we really loved. It was, it was powerful, uphill, and also, but the, at the same time, it remained really workable because you could do whatever you wanted with that canter. So nine point zero for the canter today. So eight point five for submission. There were some little contact issues here and there, nothing big. And nine point zero for the perspective. Congratulations. Thank you.
Komisja oceniła ogiera EBANO.